Gościmy Darię Grzesiek, autorkę książki pod tytułem To był tylko pies, o żałobie po zwierzętach właśnie. Dlaczego zdecydowała się pani podjąć właśnie taki, a nie inny temat w tej książce?
Ja od wielu lat myślałam o tym, kiedy mój pies odejdzie, ponieważ adoptowałam moją suczkę, gdy miała 8 lat i wydawało mi się, że ta śmierć jest tak tuż za rogiem. Tam z 4 lata razem pożyjemy i koniec. I ponieważ to było pierwsze zwierzę w pełni moje, za które ja w pełni odpowiadałam, przestraszyłam się tej myśli, że będę musiała podjąć decyzję później, co dalej. I zaczęłam o tym myśleć, sprawdzać, jakie są opcje i gdzieś ten temat cały czas śmierci mi towarzyszył, no zwłaszcza, że ona przeżyła te 12 lat, później 13, 14, więc była w coraz gorszym stanie zdrowotnym, jak to starszy pies. I też widziałam taką potrzebę, że nie ma w przestrzeni takich mediów społecznościowych, nie porusza się tak bardzo tego tematu odchodzenia, starości zwierząt, tylko są właśnie fajne, kolorowe, zabawne zwierzątka. I tego mi bardzo brakowało. I w momencie, w którym byłam w Polskiej Szkole Reportażu, po prostu podjęłam ten temat jako temat zaliczeniowy szkoły i to później przerodziło się w pomysł na książkę.
Tak sobie myślę, że my w ogóle o śmierci nie lubimy rozmawiać, bez względu na to, czy ona dotyczy zwierzęcia, czy człowieka.
Tak, raczej unikamy, bo jesteśmy, długo żyjemy, zdrowi zawsze, wysportowani, nie ma już czuwania przecież przy zwłokach. Także tak, unikamy jak najbardziej tego tematu i nie rozmawiamy ze swoimi rodzicami na temat tego, co by chcieli, co dalej, co w momencie, gdy będą odchodzili. Także nie, tego tematu w ogóle nie poruszamy.
A czy długo <clears throat> pani opłakiwała swoją Ziutę, tak?
Tak, Ziutę. Nie wiem, czy użyłabym czasu przeszłego, że opłakiwałam. To jest dla mnie dalej otwarty rozdział, dlatego że okej, najtrudniejsze były 2 pierwsze tygodnie po, gdzie wracałam z pracy i w sumie wykonywałam podstawowe czynności, czyli musiałam się zająć jeszcze moim kotem i to była podstawa, jaką musiałam wykonać i nic więcej. Przesypiałam te 2 tygodnie. Później zaczęłam biegać i gdzieś to odsunęłam i myślałam, że to bieganie mi pomogło w żałobie. Z perspektywy kilku miesięcy wydaje mi się, że ja po prostu sobie zamknęłam tą żałobę gdzieś głęboko i nie dopuściłam do siebie tych ciężkich emocji, co jest błędem, bo nie dałam sobie przeżyć tej żałoby w pełni. I wydaje mi się, że tak naprawdę to kiedyś do mnie dotrze, jeśli w tej chwili nie dociera. Mam nadzieję, że w łagodnej formie, a nie, że po prostu mi to wybuchnie w twarz i znowu się po prostu rozłożę i nic nie będę w stanie zrobić ze sobą.
A jak reagowało pani otoczenie wtedy?
Różnie. Myślę, że tak jak nie rozmawiamy o śmierci, tak nie wiemy, jak sobie radzić z tym, kiedy ktoś przeżywa żałobę. Spotkałam się z tym, że te osoby, które chciały dobrze, zadawały mi pytanie na przykład po jakimś czasie, po miesiącu, po dwóch, jak się czuję. I ja nie znosiłam tego pytania, dlatego że wiedziałam, że ktoś ma dobre intencje. Natomiast jeżeli ja po miesiącu akurat byłam w dobrym momencie, nie wiem, było jakieś spotkanie towarzyskie i miałam dobry humor, ktoś przychodził, się pytał, jak się czujesz w kontekście właśnie odejścia Ziuty, to ktoś mi przypominał o tym, że coś mi się stało, że odeszła Ziuta, że mam za sobą tragiczne przeżycie i to był cios prosto w serce. Brakowało mi podczas tego początku żałoby tego, żeby ktoś po prostu był, nie pytał, nie dał mi się albo wygadać, albo po prostu, żebyśmy w ogóle o tym nie rozmawiali, żeby ktoś się mną zajął, nie wiem, przyniósł coś ciepłego do jedzenia, gdzieś mnie zabrał, po prostu przebywał ze mną, żebym nie była sama.
A dużo już czasu minęło od tego momentu?
Ziuta odeszła 19 kwietnia w zeszłym roku, także niespełna rok.
Zwierzęce towarzysze życia są nierzadko jedynymi towarzyszami. Bywa, że są wsparciem w przeżywaniu stresów, powodują, że człowiek się uśmiecha. Co pomaga w przeżywaniu takiego rozstania? Z tych historii, które pani zebrała na przykład.
Tak, no to są różne historie. No z mojego doświadczenia mi pomogło bieganie oraz to, że miałam kota. Akurat kilka miesięcy wcześniej spontanicznie adoptowałam kotkę i to bardzo fajnie się sprawdziło, bo jednak miałam jakiś powód, żeby cokolwiek robić w tym domu, kimś się zająć i ktoś się do mnie przytulał. I wiem z historii moich bohaterów i bohaterek, że to drugie zwierzę, które było w domu w momencie odejścia tego pierwszego, również bardzo pomaga. Ale pomaga właśnie ruch, czasem pomaga danie sobie po prostu czasu, czyli nie zmuszanie się do wykonywania jakichś czynności. Czasem niektórzy korzystają z pomocy specjalistów, czyli korzystają z terapii, czy przechodzą na leki, chociaż to rzadkość. Większość osób nie korzysta z tego. Nie wiem, z czego to wynika, czy to jest ich taka obawa, czy uważają, że nie jest im to potrzebne w danym momencie. Ale zdarzają się takie przypadki, ponieważ takie osoby widzą, że to już jest za dużo, że jednak leżenie przez kilka dni na podłodze, dzień w dzień, no to jednak nie, to trzeba coś z sobą zrobić. Jedna z moich bohaterów podjęła terapię jeszcze przed odejściem swojej suczki. Jej suczka była ciężko chora i było wiadomo, że ona prędzej czy później umrze, ponieważ to był poważny nowotwór. I ona z tym całym leczeniem, które trwało bodajże ponad rok, już sobie po prostu nie dawała rady psychicznie i potrzebowała wsparcia.
A co takie osoby czują, jeśli mijają inne psy na przykład? Jeszcze w dodatku mogą być podobne do pupila dawnego.
Niektórym to daje ukojenie, a niektórzy czują po prostu, że ich rozdziera to od środka i nie chcą mieć kontaktu ze zwierzęciem, zwłaszcza jeżeli jest podobny. To samo się tyczy później ewentualnie jakiejś adopcji kolejnego zwierzęcia. Nie wszyscy chcą od razu adoptować kolejne zwierzę. Raz, że po prostu wiedzą, że ten ból przy odejściu jest ogromny, a dwa, mieliby poczucie winy, gdyby zastąpili jakimś innym zwierzęciem swojego pupila, który odszedł.
Czyli mieliby takie poczucie, że zdradzają?
Tak, tak, tak.
A czy pani zdaniem człowiek po stracie zwierzęcia powinien mieć prawo do paru dni wolnego?
To by się przydało, bo faktycznie to jest potrzebne. Ja mimo tej wiedzy, którą mam i miałam w momencie, kiedy odchodziła Ziuta, bo to ważna informacja, że ja zaczęłam pisać książkę, kiedy Ziuta żyła i w sumie już byłam na końcówce pisania książki, został mi ostatni rozdział do napisania i wtedy Ziuta odeszła i też napisałam o niej rozdział. Ja miałam już dużą wiedzę na temat tego, jak to wygląda u innych, co można robić, co działa, co nie. A mimo wszystko gdzieś takie poczucie, że no nie, że muszę się ogarnąć, było na tyle silne we mnie, że ja nie skorzystałam z tych dni wolnych, nawet standardowych urlopów po prostu i poszłam do pracy. Nie poszłam na L4, nie poszłam na urlop, po prostu poszłam do pracy i to było bardzo trudne do wytrzymania, żeby siedzieć 8 godzin i być profesjonalnym.
A ktoś do pani powiedział, to tylko pies?
Na szczęście nie. Na pewno nie w twarz. Zdarzało mi się w mediach społecznościowych, gdy o tym mówiłam, zwłaszcza gdy opublikowałam filmik z cmentarza. Mówiąc o tym, że jest taki cmentarz, pokazałam, jak on wygląda, pokazałam grób Ziutki, to wtedy zleciało się bardzo dużo osób, które zarówno dziękowały mi za to, że to pokazuję, ale również takich, którzy uważali, że jestem nienormalna.
Znany jest obecnie termin psiecko, przez niektórych bardzo pogardliwie używany. No i niektórzy na wieść, że koleżanka z pracy straciła psa, reagują jak w tytule pani książki, daj spokój, to tylko pies. Takie stwierdzenia pomagają, czy raczej osoba, która z takiej jej straty dozna, myśli sobie, dobra, temu nie powiem, tamtemu nie powiem, bo wiem, jaka będzie reakcja.
No jeżeli dla kogoś to jest traumatyczne przeżycie, to nie jest żadne pocieszenie, że to był tylko kot i że możesz sobie adoptować kolejnego. No ale to będzie inne zwierzę, inna istota. Ludzie zapominają, że to nie chodzi o to, jaki to był gatunek, czy to był pies, kot, żółw. To chodzi o relacje i o to, że kochaliśmy taką istotę. I nagle ona odeszła i nie mamy co zrobić z tym uczuciem, z tą miłością.
Pamiętam, gdy powstawał pierwszy cmentarz dla pupili, choć formalnie nazywa się to grzebowiskiem. Wtedy się mówiło, że osobom grzebiącym tam swoje zwierzęta poprzewracało się w głowach. Od tego momentu minęło 30 lat. Zmieniliśmy podejście? Czy jesteśmy, jak to się mówi ładnie, w procesie?
Myślę, że w procesie, chociaż sądząc po tym, że tych grzebowisk jest więcej oraz też ja widzę, jak się rozrasta podwarszawskie grzebowisko, to myślę, że coraz więcej osób rozumie i też ma taką potrzebę, żeby tam chować swoje zwierzęta. Natomiast jest coś takiego, no właśnie na podstawie tego mojego doświadczenia z moim filmikiem na Instagramie, że tam pojawiały się komentarze w stylu, że no przecież można zakopać psa w ogródku. Już pomijam fakt, że to jest nielegalne, no ale jakby ludzie rozumieli to, że można skremować, że można pochować w ogródku, mieli problem z tym, żeby pochować na cmentarzu, że to hasło cmentarz jakoś mieli taką blokadę, że nie, to nie jest odpowiednie miejsce do tego, żeby na cmentarzu było zwierzę. Nie akceptowali tego, ale wiem, że taka potrzeba tych cmentarzy grzebowisk jest coraz większa i cieszę się, że w Krakowie myślę, że wkrótce coś takiego powstanie, ponieważ tam walczą o cmentarz od 20 lat i z tego, co niedawno sprawdziłam, jest coraz bliżej, chociaż to nie będzie taki cmentarz, gdzie faktycznie do ziemi się chowa zwierzęta, a bardziej to będzie takie miejsce na
Na prochy?
prochy, tak. Takie po prostu jakby ściany z szufladkami, że tak to określę.
Mhm. To jeszcze chciałam zapytać o liczbę tych grzebowisk, bo ja się doliczam 15. Czy to jest wystarczająca liczba, czy nie?
Myślę, że nie. No, jak na całą Polskę zdecydowanie jest tego mniej i pewnie z tego też wynika popularność tego, że ludzie wolą kremować. Jest tak po prostu łatwiej.
Niektórzy swojego pupila kremują i zawożą do domu i tam stawiają na przykład na jakiejś półce. Co pani o tym myśli, o tym zjawisku? Bo ja rozumiem, że można chcieć się przywiązać i pójść na takie grzebowisko i tam no i jakby wspominać tego pupila. Ale w domu czasami myślę, że to jest takie dręczenie siebie, czy nie?
Też się nad tym zastanawiam. Dla mnie to nie było okej rozwiązanie, bo brałam to pod uwagę i wiedziałam, że będzie to dla mnie ciężkie przeżycie, jeżeli codziennie będę mijała na półce no ziutę, tak? W jakiejś formie, ale to będzie ziuta.
Mhm.
Więc nie chciałam tego. Inni to wolą, innym to pomaga, chociaż jest jedna bohaterka mojej książki, która ma świnki morskie i wszystkie świnki po prostu zostają w klinice u lekarza, natomiast jedna została skremowana. To była taka spontaniczna decyzja pod wpływem emocji, bo ktoś ją spytał w klinice, czy chciałaby skremować swoją świnkę i ona się zgodziła. I faktycznie te prochy stoją na półce z jakimiś obrazkami i moja bohaterka mówi, że w sumie to żałuje. Raz, że właśnie jej to przypomina, że jej nie ma, te świnki. Dwa, ona uznaje, że te pieniądze, które wydała na kremację, mogłaby wydać na dobre życie tych świnek, że ona tyle daje im za życia, że ona nie musi po prostu później mieć tej takiej puszki, pojemnika z prochami. Te pieniądze po prostu może spożytkować na te żyjące świnki.
Tak też się zastanawiam nad tym, bo nie tak dawno toczyliśmy tę ogólnonarodową debatę na temat tego, czy pies umiera, zdycha, czy odchodzi. Wywołaną między innymi słowami profesora Bralczyka. Co nam ta debata dała i czy coś o nas mówi? I czy rzeczywiście pies umiera, odchodzi, czy zdycha, w pani ocenie?
Znaczy, cieszyło mnie to w tej debacie, że dużo jest osób, które mówią o tym, że zwierzę umiera. Chociaż dosyć ona taka była agresywna ta debata, takie miałam odczucie, że bardzo że nie było tam półśrodków zrozumienia dla jednej i dla drugiej strony, ale cieszy mnie, że mówi się coraz głośniej, tak samo jak się coraz głośniej mówi o tym, właśnie o żałobie. Więc cieszę się, że ten temat się gdzieś pojawia. I mówię to też jako osoba, która jeszcze kilka lat temu sama mówiła, że zwierzę zdycha, bo byłam tak nauczona, bo zawsze się tak mówiło, bo moi rodzice tak mówili, w szkole tak się mówiło, więc co miało być w tym złego, tak? I właśnie w momencie, w którym pojawiła się Ziuta i gdzieś ja zaczęłam inaczej patrzeć na ten świat, stwierdziłam, że no, coś jest nie tak jednak, żeby mówić, że zwierzę zdycha. Przecież zdycha kojarzy mi się tak negatywnie, że gdy chcę powiedzieć, że jakiś niefajna istota odchodzi, to tak, tak.
Tak, niech zdycha. W dodatku jak pies.
Więc no nie powiem tak o mojej ziutce czy o innym zwierzęciu, że zdycha, ono umiera.
Mhm. A młode pokolenie zmienia to podejście do tego umierania, odchodzenia czy zdychania, czy nie?
Ostatnio miałam taką rozmowę właśnie z młodymi ludźmi i byłam zdziwiona, bo byłam przekonana, że jak zapytam właśnie o to, czy zdycha, czy umiera, to powiedzą, nie no, umiera, oczywiście, że umiera. A oni mnie zaskoczyli, bo wręcz przeciwnie, większość powiedziała, że zwierzę zdycha i że to człowiek umiera, a nie zwierzę. I to było dla mnie takie duże zaskoczenie, bo myślałam, że gdzieś ta debata u nich raczej jest właśnie w tym drugim kierunku, że to już my bardziej jesteśmy przywiązani do tego czasownika zdychać niż oni, a okazuje się, że nie, że to wciąż, wciąż istnieje i wciąż gdzieś jest w ich głowach.
Chciałam też zapytać o rolę zdjęć, no bo to jest trochę też jak z tymi urnami na prochy w domu postawionymi, czy nie? Chodzi mi o to, że czasami przeglądamy stare zdjęcia i widzimy zadowolonego psa biegającego gdzieś po łące. Co to wtedy się z nami robi?
Mhm.
Znaczy ja mam bardzo dużo zdjęć. One było za życia Ziuty i dla mnie zdjęcia są bardzo ważne. Po śmierci Ziutki doszło jedno zdjęcie w ramce, które jest na mojej szafce nocnej. I dla mnie ono jest bardzo ważne. Oczywiście ono wzbudza we mnie dużo emocji, natomiast jest o tyle dla mnie ważne, że ja przypadkowo je wybrałam, takie jakie jest i w pewnym momencie, jak już postawiłam ramkę koło łóżka, okazało się, że to jest Ziutki portret i ona ma skręconą głowę w innym kierunku i ona patrzy na mnie, tam gdzie ja mam głowę. Więc oczywiście to wzbudza jakieś emocje. Akurat dla mnie to jest takie rozwiązanie idealne.
To na koniec bardzo krótko pytanie od słuchacza. Czy wstydzić się terapii z tytułu odejścia pupila?
Oczywiście, że nie, nigdy się z żadnej terapii nie wstydzić.
I tym zakończymy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościliśmy Darię Grzesiek, autorkę książki pod tytułem To był tylko pies, o żałobie po zwierzętach. Do usłyszenia.
Dziękuję.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.